Halo, halo miśki, tutaj kilos53, a oto jest zagrajmy w pfu, Outlast pfu, horror. Będę się strasznie bał, krzyczał, lamentował, wzywał matkę, Marię, Obera, wszystkich, naprawdę wszystkich. Jestem zawiedziony, że w ogóle zdecydowałem się zagrać w to coś. Coś, co wzbudza we mnie przerażenie już po samych trailerach i innych związanych z nim materiałów. No ale czego się nie robi dla publiki, dla wyświetleń, dla widzów, prawda? Nagram, zobaczę, no 20 minut, może dam radę, obym dał radę. Moi kochani, mogę przyciszyć, czy ja wiem, czy przyciszyć? Przyciszę, bo nie lub, nie, jak coś będzie za głośno, to ja się przestraszę. Nie, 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 nie. Na pewno nie. Tyle, myślę, będzie w porządku. No ja myślę, nowa gra. Outlast zawiera sceny przemocy, treści erotyczne, dobrze, wulgaryzmy, baw się dobrze, tak, tak. Miles Upshur, dziennikarz śledczy, osobista podróż do piekła na ziemi, to jest, brzmi bardzo zachęcająco, naprawdę. Odkryjesz mroczny sekret w sercu zakładu psychiatrycznego Mount Massive. Nagraj wszystko, nie jesteś typem wojownika. Musisz uciekać, ukrywać się lub zginąć. Super, super. Jak nie będzie mi szło, to z pewnością wgram sobie jakiegoś moda, żeby zabić oponentów. Nie.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for the livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Dobra, jedziemy. Ładne auto, fajnie.
And if you're out late at night, you may see antelope lying on property near Silver Cliff and Leadville.
Jesteśmy dziennikarzem i jedziemy do zakładu psychiatrycznego. Bardzo zachęcająco. Moje klimaty, moje rewiry. Ja też miałem kiedyś problemy psychiczne.
Please be at or about Park Services spraying for an infestation of box elder bugs.
Dalej mam. Nie, żartuję. Kiedyś wam o tym opowiem.
But do keep all pets and children indoors between the hours.
Śmiesznie. W dupę radio się wyłączyło. Nie, jest, tam na pewno nie będzie takie straszne. Dobra, Mount Massive Asylum. Jedziemy, wjeżdżamy. Na pewno będzie bardzo miło. Dobra, no fajnie wygląda. Trochę gra głośno, nie wiem, potem sprawdzę, czy wszystko w porządku. Ciekawe, czy tam kto jest. Halo? Halo? No podjedź, podjedź. Mogę wyjść? Halo? O cholera, dobra. Dobra, chyba będę musiał wyjść. Czy to jest opuszczony szpital? Nie mam pojęcia. To jest... Co to jest? 17 września 13 roku. Nie znasz mnie, będę... Pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym. Pieprzyć, to tam się dzieją straszne rzeczy. Nie mogę wierzyć w połowę tego, czego byłem świadkiem. Zaszło zadanie, coś czeka na nie góra, ludzie cieją się krzywda murką, na tym sprawa musi ujrzeć światło dzienne. Dobra, jest jakaś sprawa, źle traktują więźniów, tu są baterie, biera kamerę i idę. Super, to jest to, czego ja się najbardziej boję. Będziemy z niej na pewno rzadko korzystać, bo najgorsze jest właśnie to, że ja sobie tak ładnie będę...
Obserwował, potem nagle wezmę to. O Jezus, to jest najstraszniejszy widok, jaki tylko może być. A jeszcze ten złowieszczy napis rec, record, recording tam w lewym górnym rogu to jest już w ogóle masakra, bo to było w każdym filmie i w Samarze Morgan i kurczę, i w ogóle w filmie Red, rec, dobra. Tab to są notatki, dokumenty, tak, znalezione J to są dokumenty, N to są notatki, rozumiem? No dobrze, sprawdzę, co tutaj jest. Dzień dobry. Okej, tutaj jest jakiś komputer, można coś otwierać? Nie można za bardzo. Jakieś rysunki, dzieciaczki, no dobrze, wszystko w porządku. Jak się tu biega? Mogę to przeskoczyć? O, mogę, dobrze. Jest strasznie ciemno. Jak się włącza kamerę, nie mam pojęcia. Lewy przycisk. Prawy przycisk kamera. Dobra. Nagram to. Tak wygląda to wszystko. Aha, dobra. No to co to za... Niedobrze mi się robi od samego patrzenia na to miejsce. Zakład dla chorych psychicznie w Mount Massive. W atmosferze skandalu potajemnie zamknięty przez rząd, ponownie otwarty przez ośrodek badawczy Murkoff pod pozorem działalności charytatywnej. Zasięg w telefonie ginie nagle jakieś 1,5 kilometra przed dotarciem na miejsce. Wygląda to na celowe zagłuszenie sygnału. Murkoff Corporation może poszczycić się długą listą ukrytych dochodów z racji prowadzonej działalności charytatywnej. Na amerykańskiej ziemi stawają jednak dopiero pierwsze kroki. Cokolwiek planują, będzie to na pewno coś wielkiego. Może tym razem się doigrają. No dobra, dobra, nie brzmi zachęcająco. Już 20 sekund filmu, ja mógł jakieś selfie zrobić. Tak tu wygląda, tu jest brama. Okej, muszę uważać na tą baterię. Dobra, tyle, nie ma nic ciekawego. Okej, tu zamknięte. Biega się na shifcie, tak? Ale mam fajne stópki. Mogę to otworzyć? Nie, to są wszędzie kłódki, niedobrze. Więc szpital był zamknięty przez pewien czas i teraz go ponownie otworzyli, tak? No tutaj są jakieś jeepy, Bóg wie co, samochody i wejście. Tam się świeci. Mogę przybliżyć? O Holender, to będzie przeraźliwe. A, ja już się boję. No ale czego się dla was nie zrobię? Mount Massive Asylum. Dobra. Dobrze, że zamknięte, w takim razie wracajmy do domu. Okej, chodźmy. Trzymajcie się, bajo. Może przez okno coś zobaczymy. Coś tam jest. Dobra, może zadzwonię właśnie. Można? Nie można. Okej, znajdźmy jakieś wejście. Mój Boże, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać, słychać i jest okej, bo to jest takie w sumie próbne nagranie, jak nie, to potem to zmienię. No super. Będę tego żałował, ale jestem nieustraszonym detektywem. Znaczy detektywem, dziennikarzem właściwie.
Będę starał się to utrzymywać w takim klimacie filmowym, chociaż nie wiem, jak mi to wyjdzie. Pewnie średnio. No, otwórz pan to. Mogę też powoli drzwi otwierać, jak przytrzymam przycisk. Dobra, tam są jakieś rusztowania. Przewijaj myszką w górę i w dół, żeby oddalać obraz z kamery, ale to spokojnie, ja już to już się dowiedziałem o tym. Okej, co tutaj jest? W dupę ta muzyka mnie przeraża. Mam nadzieję, że mi nic nie zadzwoni. Najbardziej pewnie będę się i tak bał, kiedy stoper zacznie dryndać, ale miejmy nadzieję, że nie. No nie fajnie. Cholerne horrory. W ogóle jak gram w to za namową Obera, który będzie miał pewnie niezły ubaw oglądając mnie, kiedy tak strasznie się przeraża. O, w dupę jeża. Tryb nocny pokażcie mi. O, w cholera jasna. Więc korzystaj z niego rozsądnie, tak? Dobra. Okej. A lewy przycisk myszy, dobra. Dzień dobry. Aby zamknąć. Zamknę, bo po co ma? Przecież jakbym chciał uciec, to nie wiem. Dzień dobry. O kurde, jacyś księża, nie, niedobrze, nie, nie. Jezus Maria, co to za dźwięki? Wyłącz, wyłącz, wyłącz kamerę, coś mnie tu niepokoi. Coś jest nie tak, tu jakieś książki są, tak, tak. Telewizor, plazma, na plazmę było ich stać, charytatywne, pfu. Dobra, powoli, a, mogę to otwierać powolutku, tak? Dobra. No dobrze, mam nadzieję, że nie będzie jakoś to tak się strasznie szybko rozwijać. W sensie, że wiecie, zaraz, nie wiem, wyskoczy coś na mnie, a ja dostanę zawału, wolałbym jeszcze trochę pożyć. Okej, tu są komputery i tu coś się świeci, tak? Nie, zdaje mi się, że o właśnie, baterie. Lewy przycisk, czyli ta sterowanie nie jest bardzo skomplikowanie. Dobra, i mogę je wymienić na R. To dobrze, taki krótki tutorial. Mam nadzieję, że nie będzie się kończył w ogóle. O w dupę, ten sygnał jest okropny. Co to za notatki? Dokumenty. Pokaż pan, ośrodek badawczy Mount Massive, numer przypadku 174, Billy. WPH. Płeć mężczyzna, doktor Karl. Pacjent twierdzi, że zrobił postęp, jeśli chodzi o świadome śnienie. Na niespotykaną skalę zaobserwowano czynności pola morfogenicznego. Kontynuacja etapu czwartego terapii hormonalnej. Dobrze. Billy zapytał o sprawę, którą jego matka wytoczyła przeciw korporacji Murkowi i zakładowi psychiatrycznemu. To dowodzi, że stan bezpieczeństwa jest katastrofalny, choć Billy twierdzi, że odkrył prawdę w krwawych snach doktora Trageta. O mój Boże, w aktach jedyną osobą o nazwisku Traget jest niejaki Richard Traget, kierownik działu archiwizacji.
Dobra, czyli cały czas tam były jakieś skandale po prostu. Ludzie chcieli zabierać swoich bliskich z tego... O, w dupę jeża, zamknij się i w ogóle nie otwieraj. Albo ja otworzę. Otwórz! Halo! Halina! Co tam? Mężczyźni czy kobiety? To jest i dla kobiet, i dla mężczyzn, tak, a tutaj jest coś innego. A, nie ma się co martwić, to pewnie przeciąg, lodówka, tutaj jakieś buraczki chyba. Skamerujmy, co to jedli w ogóle. No, taka wątroba wydaje mi się na sucho. Okej, wydaje mi się, że będziemy szli teraz kanalizacją. Znaczy, tfu, wentylacją. No to chodź. Dobra. W którą stronę? W tę stronę. Idź w stronę światła, kilosku. Dobra, pierwszy niepełnosprawny psychicznie kolega już jest na naszej drodze. Dobra, wygląda znajomo, nie wiem, czy to może nie jest karbon. Zobaczymy. Dobra, jestem. Jestem, otwieram. Nie, nie, tędy nie, bo to pewnie będzie coś złego tam na mnie czekało. Co to znaczy? Biblioteka, to... Aaaa! Jezusiczku, niedobrze. Zaraz przyjdzie mama, pewnie się zapyta, co się dzieje. Dobra, było ciężko, było ciężko. Jezus, jak mi bije serduszko, niedobrze. Co w ciebie? A, ty nie masz głowy. Dobra. Dalej coś wisi. Dlaczego wy nie macie głów? W dupę, myślałem, że biblioteka będzie czymś przyjemnym. Tam też wisisz, tak? Muszę to zagłuszać, tę muzykę, bo mnie... Boję się, że ktoś wejdzie. A, ty miałeś mnie przestraszyć, nie patrzyłem na ciebie.
They killed us. They got out.
Co się dzieje? Powiedz mi.
Variants. You can't fight them. You have to hide.
Ukryć się muszę, tak?
Lock the main doors from security control.
Dobra, dzięki, dzięki, trzymaj się, Franek. Okej, dobra. Cholera. O kurwa. Coś tu idzie do mnie. Niedobrze. Nie, spokojnie, nic na pewno nie będzie się działo. Aczkolwiek słyszę go. Odmieńcy jacyś cholerni. Kontrolem, kontrolem, moi kochani, kontrolem, bo widziałem drania, on tu gdzieś jest. Otworzę to? Nie bardzo. Ktoś tutaj jest? Nie, ale to było straszne, już mnie przestraszyło. Taki pierwszy screamer. Niedobrze. Tędy jakoś spokojnie. Wiem z gameplay, że... Jezus, zostaw, panie, człowieku! O Jezus! Wiedziałem, że spotkamy gdzieś Karbona. God damn it.
Nazwał mnie prosiaczkiem, bezczelny. Zostaw.
And who are you, then?
Człowieku, ja jestem kilos53, trafiłem tu przez pomyłkę, to widzowie chcieli, żebym to nagrał. Nie mam pojęcia, co ja tu robię. Muszę się napić. Nie mam czego pić.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Nie podoba mi się, nie podoba mi się w ogóle, ani trochę mi się ta gra nie podoba, jest straszna, niedobrze, nie fajnie, nie lubię, nie lubię, nie przepadam, nie wypowiadam, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nazwali mnie prosiaczkiem, jestem całkiem niedobrym nastroju. Ucieknij z psychiatryka. O, to jest bardzo dobre, podoba mi się to zadanie. Coś mi się w głowie chyba kręci, bo nie wiem. Dobra, słuchajcie, najlepiej jakby to było otwarte. Będzie? Nie bardzo. Pokażcie no to wszystko. Mam tych frontowych drzwi użyć, tak? Bo tamten ochroniarz mi mówił takie rzeczy. Co się dzieje? Halo? Dzień dobry, tu jakieś stanowiska, tak? Słuchaj, ty żyjesz, człowieku? Nie bardzo. Nie bardzo. Dobrze. Dobrze w takim razie. Kurczę, bateria pada, niedobrze. Niedobrze się dzieje. Halo. Jezusiczku, jak tu błądzę. Ja tu najlepiej powinienem cały czas biegać, aby się wychylić. Kuje, tak? O cholera. Mamy pierwszego zarażonego. Znaczy zarażonego. Cholera wie, dobra, może się wydostanę stąd zatem. Jakoś tędy. Nie, niestety, dobra. Droga prowadzi do ciebie, cwaniaczku. Chodź tutaj. Słuchaj, nie rób mi krzywdy. Halo? Edziu, powiedz coś, proszę. Pokaż się. Nie, ja się boję, że on zaraz wyskoczy albo zacznie mnie gryźć, jeść, nie wiem. Słuchaj, staj, stój, o Boże. A, dużo przyjaznych twarzy, halo. Dzień dobry. Przepraszam. Ja tutaj jestem przez przypadek. Czy coś... Co wam się stało? Powiesz coś do kamery? Halo? Tadek? Coś z nogą, nie tak, nie w porządku. Dobra, dobra. Co oglądacie, panowie? Halo? Dlaczego nikt na mnie nie reaguje? Jestem obcym. Nie wiem, co tu robię. Dobra, dajcie mi spokój, idę stąd. Cześć. A ty się nie ruszaj. I to jest przerażające, moi kochani, jak ci więźniowie, ci pacjenci w ogóle nie reagują na to, że jestem tutaj zupełnie obcym przybyszem. Dobra, dawaj te informacje. Co to mi daliście? D jak dokumenty? Nie, J jak... To nie jest to. N, notatki. Wszedłem do środka. Wszędzie leżą ciała ze śladami poparzeń, dookoła pełno krwi. Głowy ustawione równo jak butelki w barze. Martwi naukowcy środka Markow zwisają z sufitu.
Na ich plakietkach widnieje napis Zaawansowane systemy badań Markow. Markow to pralnia brudnych pieniędzy, ma przynosić dochody jego rzekoma organizacja charytatywna. Pieprzyć trzeci świat, bo przecież lepiej skasować kolejny miliard. Jak oni to sobie wyobrażają, jak można trzepać kasę na budynku pełnym psycholi? Jest tu facet ze służb specjalnych nadziany na jakiś pręt jak świnia na rożen. Powiedział, żebym stąd spieprzał i wyzionął ducha. Dobrze by było to usłyszeć, kiedy jeszcze mogłem stąd wyjść tą samą drogą, którą się tu dostałem. Strasznie mnie przerażają dźwięki w takich grach, moi kochani. O, w dupencję, tam jest kolejny. Dobra, niezbyt mi się podoba w ogóle ta gra. Ja pewnie zawieszę ten projekt w połowie, będę się za bardzo bał. Halo, tu nie mają głowy. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Dlaczego nikt ze mną nie chce wejść w interakcję? Że nie wiem, czy ja chcę, żeby ktokolwiek wszedł ze mną w interakcję. Przepraszam, można stąd zadzwonić do Marii? Chciałbym jej powiedzieć, że jestem w Outlaście. Nie wiem, to jakieś śmieszne. O, dobra, tu są kolejne dokumenty. Czy my to będziemy czytać? No nie, no. Nie ma. No chwila. Notatki. Nie, dokumenty. Raport Chrisa Walkera. A, B, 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 czynności pola stabilizowane. Nie, nie będziemy tego czytać, bo to może nie. Ale nakaz przejęcia może. Nakaz przejęcia w kwestii przejęcia zakładu. Przed zarządem firmy pisemne oświadczenie, że są podstawy, by wierzyć, że istnieje niebezpieczeństwo skażenia środowiska wywołane brakiem zachowania odpowiedniego stopnia bezpieczeństwa przez szpital psychiatryczny. Jakieś odpady tutaj pewnie gdzieś wyciekły, ci ludzie się cali zakazili, teraz są mutantami. Rozbite szkło, wszędzie cielska, o Boże. Nasz nieustraszony detektyw nie jest... Tfu, dziennikarz nie jest już taki nieustraszony, moi kochani. Co to jest? Jezus, myślałem, że to człowiek. Najbardziej to chyba się boję z tego wszystkiego, moi kochani, tych sekwencji ucieczki. Tak, to jest zdecydowanie najgorsze. O, w dupę. Słuchaj, kolego. Dobra, dobra, panowie. Chcę was tu mieć, żeby obwiniać potem was za wszystkie nieszczęścia, jakie mnie spotkały. Ja nie wiem, czy ja bym chciał tam wejść. Może nie. Może tu będzie milej.
Chcesz miniaturę, to...
Już, okej, moi kochani, teraz ważna sprawa, muszę przerwać. Idę miniaturę załatwić do medala z moją mamuśką. Zaraz wracam, moi kochani, zaraz wracam. Dobra, ja już jestem, wszystko super, wracamy sobie tutaj do naszych flaków, zabitych mężczyzn, policjantów, pacjentów. Wszyscy mają podrżnięte gardła, nieźle. Ale bateria zawsze w porządku. Co to było? Co, nam ktoś drzwi zamknął? Nie, nie, chłopaki, nie róbcie mi takich głupot, dobra?
Proszę was. Strasznie się boję tej gry. To po prostu trzeba pewne rzeczy na jolo. Padam. Czy pan żyje? Nie bardzo. Nie bardzo. Nie no, póki co nie jest... Chociaż nie odpukać, bo ja wiem, że ja się będę tego strasznie bał. Tu się otwiera te drzwi główne, ale potrzebna karta magnetyczna. No super, już pierwsza zagadka. Można tu F5 albo zapisać, to można jakoś nie można. Można zapisać i wyjść. Problem jest inny. Stąd wybiegł ten gość, tu wbiegł. Czy to było dalej? Nie jestem pewny, ale wejdę najpierw tu. Halo? Dobra, śmiesznie. Już się kończy nam bateria powoli. Nie ma zasięgu. Nie ma kontaktu z nikim. Tak wyglądają chyba, wyglądali pracownicy. Tu są kolejne dokumenty. W sumie pootwieram, jeżeli ktoś chciałby poczytać twoją pracę nad szczegółowym raportem Markow. Nie musi podejmować żadnej niewiarygodnie wysokie zyski. Na tyle nie, że nawet jeśli to to niebezpieczne przedsięwzięcie jest niemal pewne, że pochłonie więcej ofiar. Z poważaniem Helen Grant. Departament do spraw zmniejszenia obciążeń prawnych Markow, czyli mieli po prostu jakieś tu badania, robią na tych biednych pacjentach chorych psychicznie i w jakiś sposób starają się to zatajać przed rządem Stanów Zjednoczonych. No dobra, to będzie śmieszne, ale to ja tego pożałuję. Otwieramy... A nie, dobra, nie pożałuję, bo jest zamknięte.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
No tak, nie jesteście niczemu winni, to prawda. Dzień dobry. No wymienię tę baterię. Dzień dobry. Ale nie, to są te same drzwi, dobra, nie ma problemu. Dalej idziemy, ale gdzieś ten gość wbiegał, ale on chyba wbiegł tam i się zamknął. Mam nadzieję, że mnie nie będzie mnie ścigał. Chociaż takie pościgi, nie wiem w sumie co jest gorsze. No kurczę bele. No nie, no otwórzcie chłopaki. Nie bardzo, tak? Dobra, potrzebujemy karty magnetycznej tutaj, żeby się dostać. I biegniemy se. W porządalu. No to gdzie dalej jeszcze? Mogę na dół zejść, no ale na dół to ja bym nie chciał. Dobra, no tam byliśmy, to chyba tylko na dół możemy. Kończy się pierwszy odcinek, moi kochani, ja się tylko raz przestraszyłem, nie jest tak źle. Zalane w cholerę, dobra. Nie no, wszystko pozamykane, ja nie wiem. Żeby to nie było coś jak w Amnezji, wiecie, jeden wspólny hol i różne segmenty. O kurde. I różne segmenty... O. I różne segmenty, które prowadzą do różnych tak jakby epizodów. No nie wiem. Stamtąd byliśmy, tam jest zamknięte. Tutaj się nie dostaniemy. Ja nie wiem, ja to się nawet w takiej prostej grze potrafię zgubić. Tędy też nie, tu nie wyjdę, a tutaj? O, tutaj, dobra.
Widzę już, którędy musimy sobie przejść. Dzień dobry. To tylko ja i moja kamera. Ja i moja tuba, jakby to powiedział. Rok. Dobra, no bierz tę baterię. A, zapominam, że to nie prawym, tylko lewym. Okej, moi kochani, póki co poznajemy wszystko i chyba znalazłem już wszystkie możliwe baterie, ale dalej nie wiem, co zrobić. Dobra, cichaj, cichaj. Nie, no chciałbym przynajmniej jakoś... Nie no dobra, moi kochani, drogę znajdziemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się wam się podobało, choć nie było czego, ale przynajmniej, żeby to was jakoś w jakiś sposób wciągnęło. No, sterowanie znamy, historię szpitala znamy, będzie ciekawie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze raz trzymajcie się, cześć i bajo, moi kochani.